Już w niedzielę dwudziestego pierwszego września Widzew Łódź spotka się z Górnikiem Zabrze w ramach dziewiątej kolejki Ekstraklasy. Widzewiacy odpoczywali w poniedziałek, a mikrocykl treningowy przed tym spotkaniem ruszył we wtorek. Po codziennych treningach na Łodziance w sobotę drużyna rusza do Zabrza. Spotkanie na Roosevelta jest zaplanowane na siedemnastą trzydzieści. Co ciekawe, po meczu Widzew uda się prosto do Buska Zdroju. Tam zespół odbędzie krótkie zgrupowanie przed środowym meczem z Termalicą Nieciecza w ramach rozgrywek Pucharu Polski. Bukmacherzy trochę więcej szans na wygraną i komplet punktów w niedzielnym starciu dają drużynie gospodarza, ale to wciąż mniej niż pięćdziesiąt procent, więc trudno mówić o jakimkolwiek pewniaku. Górnik po rozegraniu ośmiu kolejek sezonu jest wiceliderem Ekstraklasy, czego mało kto się spodziewał na początku rozgrywek. Nie dalej jak w poniedziałek trójkolorowi pokonali na wyjeździe Raków Częstochowa po bramce Ousmane Sowa. W pierwszej połowie potyczki z medalikami Zabrzanie nie pozwolili rywalom na oddanie żadnego celnego strzału. Nie dopuścili też do żadnego rzutu rożnego, co tylko pokazuje, jak dobrze zorganizowaną drużyną jest Górnik pod wodzą nowego sztabu szkoleniowego. Michał Gasparik, trener Zabrzan, rozważa zmiany taktyczne i personalne na najbliższy mecz. W przedmeczowym wywiadzie Gasparik przyznał: mam w głowie zmiany taktyczne i personalne na mecz z Widzewem. Nie mamy jednak jeszcze co do nich konsensusu w sztabie szkoleniowym. Gasparik jest znany z elastycznego podejścia do doboru jedenastki, dostosowując taktykę i zawodników do konkretnego przeciwnika, bez stałego zestawu wyjściowego. W porównaniu do poprzedniego spotkania z Rakowem możemy się więc spodziewać zmian. Jeżeli chodzi o kontuzję, jak przekazały zabrzańskie media, w niedzielnym starciu nie będzie mógł wystąpić Lukas Podolski. Szkoleniowiec ekipy z Zabrza wyjaśnił powody absencji piłkarza. Poldi zmaga się z kontuzją łydki. Doszło do lekkiego naderwania. Nie jest to poważna kontuzja, ale potrzebuje trochę czasu, żeby dojść do pełni sił. Jest pod opieką naszego sztabu medycznego. Doświadczony zawodnik w tej kampanii wystąpił łącznie w sześciu spotkaniach. Na boisku spędził jednak tylko sto czterdzieści siedem minut. Ogólnie w tym sezonie Podolski nie należy do kluczowych postaci w drużynie. Poza Poldim wszyscy zawodnicy są w pełni gotowi do gry. Transmisja ze spotkania będzie dostępna w otwartej T V P Sport, natomiast sędzią głównym będzie Paweł Raczkowski. Na warze zasiądą Bartosz Frankowski i Tomasz Listkiewicz.
Na dwa dni przed meczem Zabrzanie sprzedali już ponad piętnaście tysięcy wejściówek na ten ligowy klasyk. Jeśli taka dynamika sprzedaży zostanie podtrzymana, to na trybunach stadionu imienia Ernesta Pohla po raz piąty w sezonie zasiądzie ponad dwadzieścia tysięcy kibiców. Natomiast jeżeli chodzi o Widzew, w ostatnim ligowym spotkaniu łódzki zespół zdołał przerwać niepokojącą passę trzech kolejnych ligowych porażek, zwyciężając na własnym stadionie Arkę Gdynia. Spotkanie zakończyło się wynikiem dwa zero, a bramki dla gospodarzy zdobył wyśmienicie dysponowany Angel Baena oraz Samuel Akere. To długo wyczekiwane zwycięstwo pozwoliło drużynie trenera Patryka Czubaka złapać oddech po dość gorącej przerwie reprezentacyjnej. Co istotne, Widzew osiągnął ten sukces mimo braku dwóch ważnych zawodników, którzy regularnie występowali w pierwszym składzie w poprzednich kolejkach. Zarówno Dion Gallapeni, jak i Lindon Selahi byli nieobecni w kadrze meczowej na spotkanie z Arką. Na początku bieżącego tygodnia Widzew rozwiał wszelkie wątpliwości, informując oficjalnie, że zarówno Gallapeni, jak i Selahi wracają do zajęć z zespołem i już w najbliższych dniach będą trenować z pełnym obciążeniem. Oznacza to, że kontuzje, które wykluczyły ich z gry, nie są poważne, a sztab medyczny zdołał szybko przywrócić zawodników do pełnej dyspozycji. Dla trenera Czubaka to istotna wiadomość, zwłaszcza przed intensywnym okresem w harmonogramie, który czeka łódzki klub. Zaledwie trzy dni po ligowym starciu z Górnikiem Widzew stanie do rywalizacji w ramach rozgrywek Pucharu Polski. Przeciwnikiem łodzian będzie Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Dla łódzkiego zespołu będzie to wręcz arcyważne spotkanie. W świetle rewolucji pod wodzą Roberta Dobrzyckiego Widzew celuje w europejskie puchary, a zdobycie Pucharu Polski gwarantowałoby udział w kwalifikacjach do Ligi Europy i to z dość uprzywilejowanej pozycji, bo od trzeciej rundy kwalifikacyjnej. Decydenci z Alei Piłsudskiego nieraz już podkreślali, że Puchar Polski jest w tym sezonie traktowany priorytetowo i z pełnym zaangażowaniem. Z innych wiadomości, dość niespodziewanie, Tomasz Ćwiąkała, popularny dziennikarz sportowy, ostro skrytykował działania Widzewa w najnowszym materiale na swoim kanale YouTube. Wypowiedź została opublikowana osiemnastego września i dotyczy bieżących problemów klubu, takich jak słabe wyniki sportowe oraz kontrowersje wewnętrzne. Zaskakująco negatywny Ćwiąkała oskarżył działaczy o brak profesjonalizmu i nadmierną podatność na zewnętrzne presje.
W materiale Ćwiąkała stwierdził: ja odnoszę wrażenie, że działacze Widzewa stali się bohaterami komedii, nie wiedząc, że grają w komedii. Sądzili, że grają w dramacie, może filmie sensacyjnym, ale nie zauważyli, że cała publika się śmieje. Jak widzę, co się dzieje w Widzewie, jak widzę taką potworną podatność na Twittera, na podatność, co powiedzą ludzie, to odnoszę wrażenie, że działacze żyją w bańce i nie dopuszczają nikogo z zewnątrz. W swoim bezpardonowym ataku na klub z serca Łodzi dziennikarz wskazał na nerwowość w Widzewie, wynikającą z próby nadrobienia czterech lat strat w ciągu jednego sezonu. Wskazał, że kibice Widzewa są wymagający, ale inteligentni i nie kupią ruchów pod publiczkę. Kontekst obejmuje zmianę trenera oraz incydent z weselem wiceprezesa Macieja Szymańskiego, po którym trener wracał prywatnym samolotem, a Szymański stracił stanowisko. Z bardziej pozytywnych wieści, w czwartym kwartale tego roku w Galerii Łódzkiej powstanie drugi sklep z oficjalnymi produktami klubowymi Widzewa. Prezes Ryc zakomunikował, że obecność w popularnym centrum handlowym to element ekspansji klubu i budowania pozycji, szczególnie w regionie serca Łodzi. Klub zawarł szerszą współpracę z Galerią Łódzką, obejmującą między innymi wzajemną promocję marek i spotkania z piłkarzami. Zapowiedziano także powstanie trzeciej placówki, ale jej lokalizacja i data otwarcia nie zostały jeszcze określone. Dyrektor działu komercji Łukasz Kolecki stwierdził, że lokalizacja, forma i funkcjonalności nowego sklepu będą zaskoczeniem dla kibiców.